No dobrze, słuchajcie, to my też zaczynamy. Ja oczywiście zacznę od krótkiego przedstawienia tego, o czym tutaj będziemy mówić. Ja nazywam się Tristan Trezar, oczywiście dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają. Działam chwilowo na profilu Patryk Góralowski, ale te dwie osoby to wciąż ja. No i dzisiaj, słuchajcie, pierwszy premierowy odcinek nowej serii w naszym Radiu Algorytmia, w nowym cyklu. I jest to cykl 30 minut później. Ten cykl w skrócie polegać będzie po prostu na tym, że autor prowadzący dany odcinek naszego cyklu ogląda, uczestniczy, bierze udział w czymś, co jest bardzo ciekawe, oczywiście dla niego z różnych powodów. Może się później oczywiście okazać również nieciekawe. Ale to jest główny pomysł na to, że oglądamy, uczestniczymy, czytamy coś ciekawego i w miarę możliwości 30 minut później robimy krótkie podsumowanie. No i dzisiaj, słuchajcie, właśnie pierwsze takie podsumowanie pierwszego webinaru, tym razem webinaru, którego autorem jest Łukasz Kosuniak. Łukasza oczywiście większość z Was powinna już znać. Łukasz to świetny marketer. Mamy za sobą kilka lat wspólnej pracy w pewnej firmie na M. No i dzisiaj krótkie podsumowanie tego, co na tym webinarze się wydarzyło, nie dłuższe niż 30 minut. Sam tytuł i temat, może temat, bardziej temat niż tytuł jest arcyciekawy, bo zapomnij o generowaniu leadów. Jest to temat, z którym Łukasz też zwraca się przede wszystkim do działów marketingu, ale myślę, że na tym dzisiejszym webinarze był również nie jeden sprzedawca, a jeżeli tego sprzedawcy nie było lub was sprzedawcy nie było na tym webinarze, to ja oczywiście polecam go bardzo obejrzeć. Za chwilkę powiem, z jakich powodów, bo ja też ten swój aktualny webinar właśnie przede wszystkim kieruję do sprzedawców, do menadżerów działów sprzedaży, a być może i do dyrektorów obszarów sprzedaży i marketingu, bo jest tutaj kilka istotnych faktów, na które warto zwrócić uwagę. Za chwilkę opowiem Wam też również o naszym pomyśle i o moim pomyśle na prowadzenie takiego podsumowania. Jakbyście chcieli podzielić się jakąś informacją zwrotną, to ja będę wdzięczny. Także pierwsze premierowe spotkanie takiego Podsumowania już za chwilkę przed Wami, przede mną również. Oczywiście czekam na każdą informację zwrotną. Ja każdą informację zwrotną i dobrą, i złą traktuję po prostu jako możliwość poprawienia i doskonalenia tego. Oczywiście, jak to przy premierze bywa, za wszelkie niedociągnięcia, <laughs> za wskazanie tych niedociągnięć oczywiście dziękuję, bo będziemy mogli z nimi coś zrobić. No także przed chwilą zaczął się o 10, skończył się ten webinar Łukasza o 11. Gdybym miał podsumować go jednym słowem, czy to był czas, który warto poświęcić Łukaszowi i temu tematowi? Absolutnie tak, ponieważ może on prowadzić do ciekawych wniosków, a później na podstawie tych wniosków być może do jakiejś właśnie decyzji o podjęciu pewnych konkretnych działań lub o ich zaniechaniu. Oczywiście chodziło przede wszystkim o generowanie leadów przez działy marketingu i potem przekazywanie tych działów marketingu do działów sprzedaży. No, temat myślę, że szeroki jak woda i taki temat, który bardzo często intensywnie podejmowany jest w trakcie różnych rozmów, jak to Łukasz powiedział, offline'owych, w trakcie konferencji, w trakcie wielu, wielu webinarów. Trzy rzeczy, które nasunęły się mi, po pierwsze w kontekście propozycji Łukasza, że działy marketingu, ale również działy sprzedaży, czyli tak naprawdę jeden dział, który moim zdaniem odpowiada za przychodowy rozwój lub przychodową stabilizację jakiejkolwiek firmy i organizacji, no to mamy tutaj, Łukasz proponuje oczywiście zupełnie nowy model, by nie skupiać się tylko i wyłącznie na generowaniu leadów, ale tak wykonywać działania, by angażować w owe działania albo angażować w pozyskiwanie informacji coraz to większą ilość osób, które w formalnie opisanym lub w nieformalnym procesie zakupowym w firmach i w organizacjach uczestniczą. No i takie mój pierwsze spostrzeżenie raczej dotyczące tego webinaru, że pomysł bardzo ciekawy, ale poprzeczka idzie bardzo w górę i Łukasz w tym <laughs> webinarze myślę, że i marketerom, i sprzedawcom, a na pewno na linii współpracy marketing-sprzedaż, ten model to nic innego jak podniesienie poprzeczki w górę, chociaż wszyscy w sprzedaży od dawna mówią, że skupiać się powinniśmy na tworzeniu właśnie szans, wątków, projektów sprzedażowych, jak sobie to nazwiemy, w których zaangażujemy i my ze swojej strony więcej osób, czyli kogoś z takich działań przedsprzedażowych, działań posprzedażowych, ale również angażują się po stronie osób, po stronie firm, które chcą kupić jakąś konkretną usługę, konkretne rozwiązanie, coraz to większe ilości osób. Mówi się średnio, że od 4 do 8, to zresztą też tutaj, Łukasz, potwierdzałeś w wielu miejscach, oczywiście na podstawie badań czy to Forrestera, czy Gartnera, czy IRSM-u i wielu innych firm, które się tymi badaniami zajmują. Dla mnie ewidentna poprzeczka w górę. Myślę, że raczej temat do przemyślenia i sprawdzenia, po pierwsze do sprawdzenia tego, jak to dzisiaj robimy. Druga rzecz to oczywiście temat do przemyślenia, jak to zrobić, by w ogóle dział marketingu i dział sprzedaży lub po prostu <laughs> dział marketingu i sprzedaży połączony w jedno skupiał się w swoich działaniach marketingowych na, no właśnie, generowaniu szans lub też łączeniu MQL-i od dwóch czy trzech konkretnych osób w jakąś pulę i przekazywania go do handlowca wtedy, kiedy mamy zaangażowane dwie czy trzy osoby w ten proces, to znaczy pozyskały one jakieś informacje. No drugie spostrzeżenie jest takie, że ta koncentracja tylko i wyłącznie na generowaniu leadów, na ich kwalifikacji, ale leadów w kontekście i rozumieniu indywidualnego kontaktu lub też indywidualnej interakcji z nami, z tym, co też my przygotowujemy, czy sprzedawcy, czy marketerzy, to błąd praktyczny, bo na ten błąd praktyczny wielokrotnie wskazujemy. Jednym z ciekawszych dowodów w trakcie tego webinaru była bardzo niska konwersja pomiędzy kwalifikowanym leadem a szansą sprzedażową, z której naprawdę jest biznes dla każdej z organizacji, no bo ten 1%, który tutaj, Łukasz, też przytoczyłeś, fakt nie napawa optymizmem, bo jest to, <laughs> można powiedzieć, jednostkowo najmniejszy element. No i dla mnie nieduże zaskoczenie, ja z tym błędem się zgadzam, tak jak też od wielu lat pracuję z różnymi organizacjami, że choćby poprzez działania account-based marketingowe powinniśmy angażować coraz to większą ilość osób, które w decydowaniu uczestniczą, bo przecież ten proces zakupowy, no to czasami jest sformalizowany, czasami jest niesformalizowany, a wszystkich rozmów pomiędzy uczestnikami takiego procesu zakupowego i tak nie odtworzymy, i tak nie odtworzymy. Warto by złapać jakiś proces. No i to, co dla mnie istotne i co jest dla mnie pewnym zaskoczeniem, ale takim bardzo pozytywnym, Łukasz, to jest ten fragment webinaru, w którym mówiłeś o tym, że taki dział sprzedaży i marketingu, a zwłaszcza marketerzy powinni jednak bardzo mocno koncentrować się również na działaniach, których celem jest budowa świadomości marki, a już absolutnie jednym z <laughs> najważniejszych elementów tego webinaru było dla mnie działania, w efekcie których buduje się u klientów preferencje wyboru marki. No to jest rzecz niesamowita, zresztą to jest, połączyłeś to i wysnułeś na podstawie, ten wniosek na podstawie pewnej zasady 95% 5%, która to zasada polega na tym, że tylko 5% grupy docelowej, względem której wykonujemy działania, to są osoby, które są gotowe na jakieś procesy zakupowe. Pozostałe 95% nie jest, w związku z tym te budowanie preferencji marki jest bardzo ważne, zwłaszcza wtedy, kiedy one zaczną być gotowe. No to powrót do takiego dobrego, tradycyjnego, rzetelnego marketingu. Oczywiście forma jest nowa, bo przede wszystkim wspominasz tutaj o content marketingu, bo to content marketing ma budować tą preferencję marki. No i teraz słuchajcie, krótkie podsumowanie. Ja mam swój taki własny pomysł na to podsumowanie, te 30 minut podsumowanie. Jedno z moich ulubionych, bardzo prostych narzędzi, czyli 3 fakty, 3 wnioski i być może na podstawie tych wniosków no, 3 działania. Pierwsze wnioski, takie 3 fakty, które sobie zapisałem. Oczywiście tych faktów było bardzo wiele, bo Łukasz przytaczałeś wiele badań. No i oczywiście ja też polecam i ja z chęcią zajrzę i wszystkie wspomniane badania sobie również przeczytam. Niektóre z nich znam, ale już po tym webinarze wiem, że powinienem do niektórych z nich wrócić. Pierwszy fakt, na który zwróciłem uwagę, to to, że oczywiście istotny w procesie zakup, istotna w procesie albo istotny dla nas w procesie sprzedaży, mówię tutaj o perspektywie sprzedaży i marketingu, jest znajomość procesu decyzyjnego, znajomość osób, które w tym procesie zakupowym uczestniczą. Jedną rzecz, jaką bym dodał też w tym miejscu od siebie, że często ten proces zakupowy, ten proces decyzyjny jest niesformalizowany. W związku z tym bardzo często w przypadku wielu, wielu zakupów może ten skład się różnić i on się różni. No, fakt tutaj, który przytaczałeś no, też na podstawie badań Forrestera, że w tych interakcjach interakcjach osób, które uczestniczą na przykład w procesie zakupowym i będą decydować o zakupie jakichś ważnych usług, ważnych rozwiązań dla organizacji, jest aż 18 interakcji i średnio od 4 do 8 osób. No to już nie jest jedna osoba, ale te interakcje są również, dla mnie również z perspektywy sprzedawcy arcyciekawe. To dlatego właśnie praca sprzedawcy i praca marketera jest tak ciekawa, bo również możemy dotrzeć do różnych informacji na temat tego, jak ten proces się odbywa, na ile jest sformalizowany, a ile nie jest. Drugi fakt to oczywiście fakt, o którym rozmawiamy, myślę, że od dłuższego czasu i niektórzy z wyników związanych z generowaniem leadów są bardzo zadowoleni, inni mniej, ale fakt jest faktem. Koncentrujemy się od pewnego czasu na generowaniu leadów. Jest to temat, który pojawia się tak często, że może być jakimś nagłówkiem w codziennych wiadomościach. No i to generowanie leadów jest nastawione bardzo często na taką jednostkową, indywidualną interakcję z klientem. By the way, w tym miejscu jedno z ciekawszych określeń, które bardzo lubię w sprzedaży, to też tutaj, Łukasz, wspominasz o istotnych interakcjach. Ja lubię bardzo angielski zwrot, który mi się bardzo podoba w kontekście też właśnie owych akcji, interakcji, czyli po prostu kontaktu, czy to osób, które coś kupują, czy nas sprzedawców z owymi osobami, to jest to, że ta interakcja powinna być istotna i po angielsku to tak ładnie się MSI, czyli Meaningful Sales Interactions, i to o te chyba interakcje też nam tutaj chodzi. No i trzeci fakt, który myślę, że ma bardzo duże znaczenie, wręcz powiedziałbym, że no właśnie, istotne, to jest znaczenie, które polega na tym, że pozyskiwanie informacji na temat rozwiązań i usług, które chcemy kupić, wbrew powszechnemu poglądowi, niekoniecznie zawsze zaczyna się w świecie online. Oczywiście stworzyliśmy go, tutaj jest wiele istotnych informacji, ale bardzo często dzieją się równolegle różne rzeczy, czyli oprócz poszukiwania informacji via internet, poszukujemy interakcji, no powiem w tradycyjny, ludzki sposób, to znaczy rozmawiamy, to znaczy pytamy, to znaczy szukamy referencji, to znaczy rozmawiamy na korytarzach, to znaczy organizujemy różnego typu wewnętrzne spotkania, ale również i zewnętrzne z osobami zewnętrznymi, bo tu też Łukasz w pewnym momencie powiedziałeś, że te interakcje i że w procesach zakupowych biorą udział również osoby z zewnątrz, czyli możemy również sobie zdefiniować jakichś doradców danych organizacji, konsultantów, którzy w tym procesie biorą udział. Ja zresztą kilkukrotnie ostatnio też przez współpracujących klientów byłem dopraszany do takich zespołów, do procesów zakupowych, by skonsultować, czyli zaopiniować oferty, które były przedstawiane w kilku procesach zakupowych. Te fakty mi się podobają. Skoro fakty, no to oczywiście przejdźmy do takich wniosków. No, wniosek najważniejszy w tej metodzie i myślę, że wart przynajmniej rozważenia przez wszystkich, to żeby odejść od generowania leadów, znaczy możemy je generować nadal, natomiast podsumowując, powinniśmy je sumować i przekazywać, czyli marketerzy, czy też w tym jednym dziale te przejście, czy też tworzenie szansy projektu sprzedażowego powinno polegać na tym, że jeżeli wykonujemy jakieś działania marketingowe, to ową szansę już, a nie leada, przekazujemy wtedy, <laughs> można powiedzieć kolokwialnie, że ta szansa powinna składać się przynajmniej z dwóch czy trzech kwalifikowanych leadów, patrz kontaktów osób czy z osobami, które w tym procesie zakupowym uczestniczą. No i to oczywiście w związku z tym podnosimy sobie również bardzo poprzeczkę, ale to nie jest nie do zrobienia. Jest dzisiaj mnóstwo narzędzi, jak choćby Sales Navigator, w których można owe osoby sprawdzać. Też skomentowałem w pewnym momencie tego webinaru taką informację, że sprzedawca, który intensywnie, bez wykonania dodatkowej pracy podejmuje kwalifikowanego leada, wykonuje telefon, umawia się na spotkanie, być może za wcześnie, a jeżeli już to spotkanie ma być, no to na tym spotkaniu też powinniśmy dowiadywać się jako sprzedawcy najwięcej o sytuacji, w której jest klient. I mam tu na rozumieniu, kiedy mówię klient, w tym momencie rozumiem firmę, no i oczywiście zapytać również i pytać o to, jakie inne osoby w tym procesie decyzyjnym biorą udział, w jaki sposób i kiedy owe rozważania o zakupie takiego rozwiązania się po prostu pojawiły. No i ten fakt jest i to pierwszy wniosek, że powinniśmy koncentrować się raczej na wszystkich osobach. Łukasz, tutaj dość mocno <laughs> ograniczyłeś albo obniżyłeś ten poziom <laughs> w pewnej trudności, bo i Forrester w badaniach pokazuje, że wystarczy połowa, czy dotarcie do połowy tych osób, żeby konwersja pomiędzy kontaktem a jakimś projektem nam wzrastała i to wzrastała znamiennie, bo tam na końcu pokazane były liczby, że ta konwersja może wzrosnąć, może wynosić nawet od 20 do 50%. Ja bym szedł jeszcze wyżej, nie zostawiałbym na 50%, tylko raczej starał się zdefiniować i znaleźć osoby, które w tym decydowaniu odgrywają najważniejszą rolę, albo spróbował się dowiedzieć, jak to w account managemencie, jakie są role tych osób w tych procesach decyzyjnych. Drugi wniosek to, że powinniśmy koncentrować się no właśnie na tworzeniu szans sprzedażowych, albo też po prostu powinniśmy w jakiejś mierze starać się zidentyfikować tą szansę sprzedażową u naszego klienta. Co mam na myśli, jak mówię identyfikować szansę sprzedażową? Ona już tam jest, bo ten proces zakupowy się zaczął. Te osoby szukają informacji. Jeżeli jakieś informacje znajdą, to je sobie przekazują. W związku z tym ta praca nasza, mówiąc tutaj o sprzedawcach, może być arcyciekawa, bo my identyfikujemy już, co faktycznie istnieje. Oczywiście w wielu miejscach możemy też ten proces zakupowy po prostu również inicjować. No ale tam, gdzie już jest, no to faktycznie często docieranie do tych osób polega po prostu na pewnym nazywaniu, identyfikowaniu, dowiadywaniu się o tych rzeczach. No i oczywiście trzeci wniosek, czyli w głowach dostawców powinniśmy być preferowanym dostawcą. To tutaj mały błąd, zdarza się premierowy dostawcą, oczywiście na tej części. Cześć Rafał, też widzę, że jesteś. Wiem, że jesteśmy umówieni na dzwonek, dzisiaj zadzwonię, bo wczoraj trochę mniej czasu, dzisiaj radiowo też mniej, ale na pewno to zrobię. I teraz wracając do wniosku, to oczywiście, no to ta rzecz mi się bardzo podobała, Łukasz, chapeau bas, ten powrót do działań związanych z preferencją wyboru marki.
bo myślę, że to bardzo ważny, istotny element, żeby właśnie w tym gronie tych preferowanych dostawców być. No i oczywiście nie tylko w głowach samych decydentów, bo owi decydenci są i biorą udział w różnych innych wydarzeniach i mogą inne osoby pytać o to, no, kogo byś polecił, jaką firmę, z kim współpracowałeś. W związku z tym nad tą preferencją trzeba pracować w szerokim zakresie, nawet do końca nie wiemy, kto taką preferencję może nam złożyć. No i to są wnioski, a na koniec działania z tego, które sobie też zapisałem i o których warto sobie gdzieś na końcu porozmawiać w tym narzędziu, no to oczywiście po pierwsze to, że ów lead albo współpraca na linii marketer-sprzedawca powinna zaczynać się dużo wcześniej, to znaczy jeżeli już jest jakiś kwalifikowany kontakt, jak ja to lubię nazywać, ten kwalifikowany lead marketingowy, no to Łukasz sam o tym wspominał i wspominałeś, Łukasz, o tym, że to sprzedawcy znają bardzo często osoby, które w tym procesie zakupowym uczestniczą. I już tutaj na tym etapie, po takim pierwszym kontakcie powinna zaczynać się bliska współpraca pomiędzy sprzedawcą i marketerem, bo być może jest jeszcze za wcześnie na wykonanie bezpośredniego kontaktu, ale możemy poprzez różne działania marketingowe zaangażować większą ilość osób decyzyjnych. No i to, co tutaj też padło wielokrotnie, że jeżeli w wyniku tych działań naszych marketingowych, w sensie działań marketingowych będziemy mieli kontakt i zainteresowanie ze strony większej ilości osób decyzyjnych, to wtedy przekazujemy szansę sprzedażową. To jest zresztą arcyciekawy temat, że to marketer ową szansę sprzedażową, jeżeli gdzieś jest taki podział, mógłby po prostu, mógłby tworzyć i sprzedawca już na tym etapie mógłby nawet prześledzić historię owych interakcji, tak jak Łukasz powiedział, istotnych interakcji. No i ostatnie działanie, czyli powinniśmy mieć w naszych kalendarzach, to wielokrotnie w wielu miejscach powtarzam ja również, że powinniśmy znać proces zakupowy i albo lub robić wszystko, by go poznać i poznać uczestników owego arcyciekawego procesu decyzyjnego. Wiemy, że te niektóre procesy zakupowe są sformalizowane, niektóre nie są sformalizowane. Ja przypominam sobie dwu- czy trzykrotnie, że również jako firma oferująca pewne konkretne rozwiązanie uczestniczyłem w procesie zakupowym do pewnego momentu. Potem już wiedziałem, że jakby dowiedzieliśmy się, ale też ja jako sprzedawca na podstawie informacji doszedłem do wniosku, że to, co my jesteśmy w stanie wykonać, nie jest tym, czego potrzebuje owa firma, ale zauważyłem, że w trakcie rozmów ten proces zakupowy albo sam sposób podejmowania, sam sposób decydowania o zakupie nie jest wsparty żadnymi narzędziami i zaproponowałem, bo obszar był podobny, natomiast jakby nasza usługa nie była w tym miejscu adekwatna do tego, jaką pracę chciał klient wykonać w tym miejscu, ale zaproponowałem też stworzenie bardzo prostych narzędzi do podejmowania decyzji w procesie zakupowym. Wiem, że w niektórych firmach wciąż te narzędzia do decydowania w grupie, w komitecie zakupowym wciąż funkcjonują. Można choćby w taki sam sposób też gdzieś w głowie owych osób zaistnieć. No i na końcu to, że powinniśmy tworzyć istotne interakcje, tutaj też dość ciekawa definicja, Łukasz z swojej strony, że ta istotna interakcja to jest kontakt z osobą, i ta interakcja, ten kontakt wnosi istotną wartość z perspektywy pozyskania informacji przez klienta, czyli w efekcie tego kontaktu klient pozyskuje istotne dla siebie w procesie decyzyjnym informacje. No, wiele tych rzeczy było ciekawych. Nasze 30 minut później też trwa 30 minut. To, co na koniec, Łukasz, mogę powiedzieć, bardzo ciekawy webinar. Ja polecam obejrzeć ten film. Myślę, że wszystkim osobom, które zarządzają sprzedażą i marketingiem, które łączą lub już połączyły te dwa działy w jeden dobrze funkcjonujący dział, bo tutaj wiele z tych rzeczy na pewno Wam się przyda. Myślę, że takim chyba najtrudniejszym problemem, jaki tu może się pojawić przy tego typu metodzie pracy, choć myślę, że ona w wielu firmach już jest i w jakiś sposób, to jest oprzyrządowanie i stworzenie procesów, w efekcie których, dobór narzędzi, w efekcie których ten model by efektywnie funkcjonował, tak? I te interakcje pomiędzy sprzedażą a marketingiem. No jest kilka elementów, które za tym przemawiają, jeżeli dobrze się to zrobi. Trzy, Łukasz, wymieniłeś na koniec, czyli wzrost konwersji w grupie i wśród klientów, z którymi pracujemy, od 20 nawet do 50%. W ogóle wzrost konwersji w grupie docelowej, potem wzrost od 10 do 20% wartościowej ilości szans od klientów lub wśród klientów naszych istniejących, z którymi pracujemy. No i w ogóle dość ciekawy trzeci efekt, trzeci rezultat, który w tych badaniach jest pokazywany, to to, że rosną również, czyli pojawia się coraz więcej szans, tak od 5 do 15% więcej szans sprzedażowych od niewidocznych dla nas prospektów. Metoda ciekawa, webinar bardzo ciekawy, jeszcze raz polecam jego obejrzenie. To tyle w premierowym odcinku, pierwszym odcinku 30 minut później. Raczej będziemy trzymać się tej formuły, czyli 3 fakty, 3 wnioski, 3 działania. Jeżeli coś byście chcieli zmienić, coś dodać, coś ująć, to zapraszam. Myślę, że bez większego problemu znajdziecie mnie i Radio Algorytmia na LinkedInie. Tyle ode mnie, dobrego dnia, dzięki.